Jeden zero. Nie, jeden jeden jest tam.
Nie, jeden, osiem! Jeszcze raz zaczynamy grę.
Cześć, jesteśmy wolontariuszami ze Wschowy. Pokażemy Wam nasz pierwszy krok w wolontariat.
W takim razie zapraszamy.
Oratorium to organizacja działająca od siedmiu lat przy parafii we Wschowie. Prowadzona jest przez siostry Salezjanki. Kierownikiem jest siostra Lucyna Gocyła. W prowadzeniu pomaga jej osiemnastu animatorów i około trzydziestu sześciu wolontariuszy z klas gimnazjalnych z naszego miasta. Wszyscy oni zajmują się tutaj dziećmi. Mam na imię Cecylia, mam szesnaście lat. Uczę się w pierwszym liceum imienia Tomasza Zana we Wschowie w klasie multimedialno-dziennikarskiej. trzydzieści jeden, trzydzieści to jest ile? Plus trzydzieści jeden? Mhm. I plus trzydzieści? To już masz wtedy za dużo, nie? Czyli styczeń, luty.
Nazywam się Ola. Mam szesnaście lat. W tym roku zaczęłam naukę w pierwszej klasie liceum we Wschowie, w klasie biologiczno-chemicznej.
Czyli co musimy zrobić? Jeśli coś rozdzielamy, to jakie działanie wykonujemy? No Nie! Ale żeby podzielić porówno i tutaj mam dwie liczby, to co musimy znaleźć?
Mam na imię Michał, mam szesnaście lat i uczę się w pierwszym liceum we Wschowie, w klasie o profilu multimedialno-dziennikarskim.
Liczba parzysta zawsze ma.
Nasza trójka jest tutaj od prawie trzech lat, a od roku jesteśmy animatorami, czyli jakby na wyższym stopniu wolontariatu w oratorium. Mamy także dłuższy staż. Wolontariat animatora polega na tym, że mamy więcej obowiązków. Oprócz tego, że pomagamy w nauce, także organizujemy wszystkie gry i zabawy oraz czas wolny dla dzieci.
W oratorium jestem od dwóch lat. Trafiłam tutaj y, dzięki mojej koleżance, która namówiła mnie, żebyśmy przysz- przyszły tak na próbę. I postanowiłyśmy przyjść na pierwsze spotkanie. Bardzo się nam to spodobało i chciałyśmy zostać. I ja zostałam do teraz.
O oratorium dowiedziałam się głównie od mojej siostry, chociaż więcej informacji na ten temat zdobyłam od siostry Lucyny Gocyły na lekcjach religii. Bardzo zaciekawiło mnie to miejsce i też to, co się tam dzieje, też ci wszyscy ludzie, więc postanowiłam pierwszym razem przyjść na próbę.
Kiedy już ta, ten pierwszy raz w oratorium nadszedł, bardzo spodobała mi się atmosfera, która tam panuje. Ci wszyscy ludzie, którzy byli tak radośni, którzy mnie od razu zaakceptowali i przyswoili jakby do swojej grupy. Myślę, że oratorium to jest wspaniałe miejsce. Praca oratorium podzielona jest na trzy, a właściwie cztery dni w tygodniu. Wtorek to dzień, w którym skupiamy się na pomocy dzieciom w nauce. Po zajęciach zapewniamy tym wszystkim dzieciakom możliwość zjedzenia podwieczorku i wypicia czegoś ciepłego. Środę przeznaczamy na koła zainteresowań. W tym czasie dzieci mogą spędzić czas na nauce języka angielskiego, gry na gitarze czy tańca, ale są także zajęcia sportowe oraz plastyczne. Czwartek poświęcamy przede wszystkim na zabawy, gry i zajęcia rekreacyjne przygotowane przez animatorów i wolontariuszy. W piątki spotykają się animatorzy, by przygotować pracę na najbliższy okres i miło spędzić czas. I w piątki także odbywają się spotkania integracyjne animatorów oraz wolontariuszy i mają one miejsce raz w miesiącu.
Żeby pomagać innym, sami musimy potrafić pomóc, a co za tym idzie, nie możemy zaniedbywać swoich obowiązków szkolnych. W związku z tym mamy mniej czasu dla siebie i na naukę, no bo oprócz tego, że sami musimy się uczyć, to jeszcze jesteśmy w oratorium.
Zdarza się tak, że z oratorium przychodzimy około dziewiętnastej, dwudziestej. Wtedy, żeby nauczyć się na następny dzień, to musimy siedzieć tak do dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej. Ale też w oratorium mamy możliwość pomagania sobie nawzajem. Na przykład starszy animator z drugiej klasy liceum pomaga nam, gdy jakieś trudności mamy.
Spotykamy się tutaj z bardzo różnymi dziećmi. W większości są to dzieci z trudnych rodzin i niestety niektóre z dzieci także sprawiają trudności. Nieraz jest bardzo ciężko. Dlatego misja naszego wolontariatu w oratorium nie polega tylko na pomocy w nauce czy organizacji zabaw, ale także staramy się wychowywać i robimy to w radosnym duchu salezjańskim.
Mi osobiście wolontariat daje ogromną satysfakcję z tego, że mogę komuś pomóc i czuję się przez to potrzebna. Wiem też, że te dzieci w przyszłości będą miały o wiele łatwiej, jeśli teraz otrzymają pomoc w nauce.
Wolontariat daje mi takie poczucie spełnienia, jakąś taką wewnętrzną radość z tego, że mogę pomóc innym, z tego, że mogę w dobry sposób spożytkować swoje zdolności.
To wszystko, co chcieliśmy Wam pokazać.
Mamy nadzieję, że to, co Wam pokazaliśmy, zainspiruje i Was do postawienia swojego pierwszego kroku w wolontariat.
Czasami wystarczy zrobić mały krok, by okazać drugiemu człowiekowi wielkie serce.
Pokażesz mi.